Odwracamy teraz.
Kto trzyma drugie tutaj?
Teraz jedna osoba trzyma z góry, a druga od dołu.
No, jak odwrócicie?
I jak się będzie napełniało, to nie puszczacie od razu, tylko poczekajcie, aż się całe napełni i musi takie wszystkie fałdki, widzicie, to będą takie
To ty trzymaj.
Tak, jedna osoba musi trzymać z góry, jedna z dołu i trzeba będzie podpalić tą.
fałdki schodzić, musicie wszystkie rozpocznąć, dobra?
No ładnie. Nie, myślałam, że od góry.
Tu nie mamy ognia jeszcze.
Macie ten?
A będzie różowy.
Masz ogień? Od dołu i do góry?
Zapali taki dobrze, proszę.
Okej.
Spalił się.
Dobra.
No pewnie, jeszcze zawiało w jego stronę, więc
I puszczamy wtedy, kiedy
Nie, nie, nie. On się napełnia powietrzem. Musicie trzymać go długo, aż sam pójdzie.
Jak się napompuję.
Ale musicie wszystkie fałdki rozpocząć.
Widzicie, jak się napełnia ciepłym powietrzem? Czujecie?
Tak.
O, zobaczcie, nasz już jest prawie gotowy. Dobra, ja trzymam, ale trzymajcie jeszcze, bo jeszcze nie jest całkiem.
Co masz zapałki?
Puszczamy go, Kamil? No, nie jeszcze. A nie, później to. Weź z drugiej strony.
Dobra.
Dobra, teraz wszystkie fałdki rozpoczniecie.
Dobra, to co?
Tak! 3, 4!
Nie, jeszcze chyba nie, bo jeszcze się nie rozłożył całkowicie.
Nie, musi się jeszcze ten...
No dobra.
Aż będzie nam się trochę wyrywał.
Wyrywał.
Burz!
Ale fajne.
Hubert, bo spada
No.
Dobra, i teraz będzie się nagrzewać.
wosk. To nie jest wosk, to jest nafta.
Trzeba tak ostrożnie, żeby się nie spaliło.
Ale to i tak kapie.
Leci, ludzie,
Trzyma? Jakie
Wojtek?
to jest płonąca
fajne.
Nie,
Trzymaj.
I tak, teraz trzeba
Tak, tutaj trzymaj, od łóżka będzie.
Uwaga, puszczamy chyba.
I trzymaj tutaj drugą ręką.
podtrzymać.
Zobaczcie, dziewczyny,
Wojtek, tu i tu, jak ja, tak jak ja.
Leci?
Wow.
A żeby się nie spaliło.
Leci?
Nie wiem. Chodź, zobacz, tutaj złap.
Jak on tak napęczniejesz powietrzem, to wtedy samo wleci.
Musicie czekać. O, jeszcze, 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 ale to już najbliżej jesteś.
My już wypuściliśmy!
No tylko, że już...
Gdzie was?
Poleciał jeden.
Boże! O jacie!
Gdzie? O kurde, nie widziałam.
Patrzcie w górę, ale to fajnie, my już...
Dobra.
Dobra, uwaga.
Dobrze leci, super.
Jedynki wygrały!
Do góry! Nie, jeszcze nie.
Dobra, Uwaga, bo to kapie.
Popatrzcie się do góry.
Ale puśćcie!
No.
Jedynki!
My to tylko podpuszczę, to was będzie najdłuższe powietrze, to samo poleci.
No, utrzymujemy jak Ania, wyżej! Ania!
O, jeszcze jeden został.
No, leci. O,
Powoli, powoli idzie. Jeszcze nie możemy powiedzieć, zaczęliśmy.
Dobra.
No jak tamten poleci, to możemy zacząć.
Poleciał niebieski, biały, fioletowy.
Jeszcze nie poleciał.
On może nie poleci,
No, dobra.
no.
Jaki nasz ten niebieski jest wysoki.
Jak tylko znosi
Nasz niebieski to aż
A więc
na ten.
tam poleciał.
wakacje się zaczęły, ludzie. Możemy się cieszyć.
Ale szybko leci.
Jak wysoko, prawie jak samoloty.
No.
No, jak w Poznaniu rekord Guinnessa bili i tam ileś naście tysięcy puszczali, to musieli zamknąć strefę powietrzną i zgłosić to do lotniska.
Ten niebieski. Patrz jest najdalej.
No. Ale my chyba nie, co?
Wy też.
Niebieski gaśnie.
Zgniłe!
Jajo!
Zgniłe!
Jajo!
Jeszcze raz! Zgniłe!
Jajo!
Zgniłe!
Jajo!
Wy!
My! My! My!
Brawo, Wiktoria zapała!
My! Dziękuję.
<laughs>